Pomachali sobie teraz. Proszę Państwa, zapinamy pasy. To jest największy freak fight w historii MMA.
Faworytem buchmacherów jest oczywiście Lord Kruszwil.
Ale dopiero od niedawna, wcześniej wszyscy faworyzowali Mini Majka.
Pozwolę sobie tylko jeszcze przypomnieć, że w tej walce z oczywistych względów niedozwolone są kopnięcia w głowę oraz uderzenia kolanami. Panie i panowie, sędzia Piotr Jarosz będzie czynił honory.
Ależ emocje się tutaj rozpoczynają.
Panowie, znacie zasady.
Jest zbita piątka.
Słuchajcie moich komend. Możecie przybić piątkę, rozejść się do narożników.
Jeszcze raz przypomnę, że niedozwolone są kopnięcia na głowę.
Do narożników.
Panie i panowie, Super Freak Fight, to jest to! Zróbcie hałas!
Ciosów. Wielki hałas, zakazane są również kolana. Panie i panowie, oni się nie mogą doczekać.
Zaczynamy!
Zaczynamy! Publika za Mini Majkiem.
Co za doping, publika oszalała.
I zaczynamy.
Mamy to!
Lewy prosty, korzysta z zasięgu. Mini Majk się cofa.
Majki, uciekaj! Była próba obalenia.
Świetnie Kruszwil tutaj powstrzymał lewy prosty.
Zrezygnował. Dostał, hamuje go. Tym lewym prostym hamuje go.
Mini Majk jest zdezorientowany, nie spodziewał się chyba takiego ataku ze strony Kruszwila.
I złapał nogę. Nie puszcza.
Za krótkie chyba rączki ma tutaj, ależ mocne kopnięcia.
Poszedł low kick mocny.
I się obali!
Przejął nogę.
I chyba się uda!
I mamy obalenie.
Czy Kruszwil ucieknie?
Mamy próba skrętówki. Nie, myślałem, że będzie skrętówka.
Tak jest, parter!
Nie łap siatki.
Takiego parteru świat MMA jeszcze nie widział.
No to byłby hit, jeżeli poddałby skrętówką.
Front!
No to by było coś niesamowitego.
Tak, ależ obija teraz Kruszwil! No, czyżby był koniec walki?
I jakie...
Chyba pewnych rzeczy nie da się przejść. Ciosy Mini Majka nie dochodzą z oczywistych względów. Kruszwil jest dużo wyższy, trzyma zasięg. Mocny front.
Oj, mocny front kick.
Ale jedzie!
Ponownie wywrócił się, co tu się dzieje?
Czy będzie gilotyna? Nie ma!
Złapał, ale nie wykorzystuje sytuacji.
Kruszwil naprawdę odrobił lekcję. Mini Majk musi szybko zmienić taktykę, bo dostaje bardzo dużo ciosów. Oni się spodziewali kopnięć, a dostaje bardzo dużo uderzeń. Teraz podwrótkowy.
A już widzę, że dość ciężko, że oddycha tutaj Mini Majk.
Kruszwil to samo, widać, że są zmęczeni, zwalniają. Ach, podwrótek!
Ale podwrótkowy wchodzi.
Znowu!
Celuje, no musi się ruszać. Dobrze zaczął, zobacz jak zaczął oj!
Są ciosy troszkę w zwolnionym tempie. Kruszwil jakby się troszeczkę zaczynał bawić, a to nie jest dobra taktyka.
Tak.
Mini Majk chyba nie wie, co robić.
A punktuje, ale świetne uniki w wykonaniu Mini Majka.
Świetnie teraz. Łapie nogę!
I złapał nogę.
A może zrobić taktarowi!
I mamy!
Ćwiczył taktarowo cały czas!
Łapie głowę, złapał głowę, czy... Nie, nic nie będzie.
Mini Majk ma swoją tajemnicę. Świetnie łapie taktarowy!
Łapie Taktarow.
Łapie! Czy będziesz teraz dźwignia dźwigał Guinnessa?
Ciągnie, ciągnie, nie.
Kruszwil, co za emocje w tym pojedynku!
Ja i teraz jest dosiad, bardzo niebezpiecznie.
Ale ciosy! I teraz chyba go nie zrzuci, chociaż...
Chyba sędzia do przerwy, nie!
<laughs> Co za pojedynek!
Wstaje, co za zwrot emocji. Minuta, 8 sekund do końca pojedynku.
Kruszwil śmiał się, że będzie chciał sprowadzać go do parteru, to będzie ciężkie, ależ ma teraz żebra poobijane.
Wstaje, brawa, wielkie brawa.
Prawy, prawy!
Dla obu panów wielkie brawa, co tu się dzieje?
Co teraz Mini Majk sierpem odwdzięczył się!
Wow, prawie... Mini Majk prawie trafił rywala w głowę. Nie wiem, czy to zauważyłeś.
Czy państwo słyszą, co tu się dzieje? Czy wy też tak wariujecie jak ludzie tutaj na hali w Ergo Arenie?
Mike zaczyna robić uniki głową i znowu mamy nogę.
I zejście! Zejście nie!
Próba obalenia nieudana.
Kontrola Kruszwila i ciosy, ciosy na głowę. Mini Majk musi szybko wstać.
Obija, obija, dobrze trafia tam Kruszwil, trafia, cały czas punktuje.
Ale silny Mini Majk, ale siła woli tego małego człowieka z wielkim sercem. Wykończeni, potężny kop na żebra. Kruszwil jednak tutaj w tym aspekcie, ach, znowuż i uratował się tym lewym prostym.
Aj! Tak, lewym prostym byłoby ponowne obalenie. Mini Majk dobrze odrobił lekcję, że po kopnięciu łapie tą nogę i próbuje wtedy obalać.
Zwróć uwagę na żebra, niech państwo zwrócą uwagę na żebra Mini Majka. Krew leci mu z nosa, żebra obite, ale on się na pewno nie podda. Lewy prosty, lewy kolejny, ale one chyba nie robią dużego wrażenia.
Dobrze punkty.
Koniec rundy.
I mamy drugą rundę, brawo!
Co za starcie! Mnóstwo osób obawiało się o to, że oczywiście Super Freak Fight to Super Freak Fight, ale to nie udźwignie poziomem, a jednak poziom jest. Mini Majk świetnie robi to, co miał robić, co prawda nie wychodzą mu obalenia, ale cały czas jest w walce. Kruszwil chyba zaskakuje całą Polskę, a nawet cały świat. Wszyscy, którzy znali go z roli, chyba nie spodziewali się. Zobaczmy na powtórki. Tutaj puścił tą nogę. No gdyby miał dłuższe ręce Mini Majk, to mogłoby być tutaj po wszystkim.
No masz rację, krótkie rączki tutaj robią dużą różnicę, ale świetnie punktował tutaj Kruszwil, cały czas trafiał swojego rywala. Mini Majk też jest dość odporny.
Dobra, to dobrze, oczywiście tutaj był najlepszy moment Mini Majka. Chwycił go za nogę, widać było, że Kruszwil no szybko próbuje uciec. Ale proszę państwa, dla nich to nie jest tylko pojedynek, dla nich to jest walka o być albo nie być, ponieważ jeżeli Kruszwil przegra, to chyba straci szacunek wszystkich. On sam mówił, że jeżeli przegra, wszyscy będą śmiali. Chłopie, przegrałeś z Karłem. Mini Majk znowu chce udowodnić wszystkim, że ludzie tacy jak on, ależ tam był sierp, mogą zrobić wszystko w życiu.
Mali... Pięknie! Dokładnie, mały człowiek wielkim sercem i